Cześć, z tej strony Kuba ze Skamerowanych, zajmujemy się fotografią oraz produkcją filmów. W dzisiejszym filmie chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czy warto skorzystać z sesji plenerowej. Chyba nie mogliście się spodziewać innej odpowiedzi jak oczywiście warto. Sesja plenerowa to naprawdę wspaniałe przeżycie i świetna pamiątka i właściwie nie ma żadnych argumentów, które przemawiałyby za tym, żeby z niej nie skorzystać. Często boicie się tego, że na zdjęciach wypadniecie nienaturalnie. Tak naprawdę nie ma się zupełnie czego bać, ponieważ podczas sesji będziecie mieć takie wrażenie, jakbyście byli tylko wy. My pozostaniemy niezauważeni. Zdjęcia, jak i ujęcia w samym filmie nie są w jakiś sztuczny sposób pozowane, dlatego dzięki naszym drobnym sugestiom możecie być pewni, że wypadniecie na nich świetnie. Tak więc jeśli mieliście kiedykolwiek jakieś wątpliwości, czy jesteście fotogeniczni, czy nadajecie się do tego, by stanąć przed obiektywem, to gwarantujemy, że zostaną one w 100% rozwiane. Na pewno spotkaliście się już gdzieś z takim terminem jak mini sesja plenerowa w dniu ślubu. Jest to coś, co wykonujemy zawsze dla naszych par młodych. Ma to miejsce przed salą weselną w możliwie najładniejszych warunkach, jakie mamy. Trwa ona zazwyczaj kilkanaście, kilkadziesiąt minut, dlatego, żeby nie marnować czasu pary młodej, która powinna spędzać go wraz ze swoimi gośćmi. Jest to wielka różnica pomiędzy sesją plenerową w innym terminie, na którą możemy poświęcić dużo, dużo więcej czasu. Poza tą kwestią, w przypadku sesji plenerowej w innym terminie mamy możliwość wyboru dowolnego miejsca, jakie sobie tylko zamarzycie, oraz poczekania na idealną pogodę. Przechodząc do sedna, chciałbym Wam opowiedzieć, w jaki sposób przebiega taka sesja plenerowa. Zazwyczaj umawiamy się na kilka dni po Waszym ślubie lub kilka tygodni, kiedy już zdążycie sobie fajnie odpocząć po Waszej imprezie. Wybieramy sobie idealne według Was miejsce oraz czekamy na wcześniej wspomnianą idealną pogodę. Nasze sesje zazwyczaj trwają do kilku godzin oraz przebiegają w niezwykle luźnej atmosferze. Można powiedzieć, że poczujecie się, jakbyście poszli ze znajomymi na spacer, a przy okazji zrobili coś fajnego. Po zakończeniu sesji najczęściej słyszymy od naszych par, że chcieliby jeszcze raz. Być może teraz zastanawiacie się lub chcielibyście zadać pytanie, dlaczego ta sesja trwa tak długo. Czy długo, czy niedługo, no jest to pojęcie względne, trwa na pewno odpowiednio, ponieważ zawsze dostosowujemy tempo, szukamy wspólnego tempa, tak żebyście się nie spieszyli, żebyście nie czuli żadnej presji, żebyście mogli swobodnie pozować przed naszym obiektywem, żeby finalny efekt był jak najlepszy. Tak jak już wcześniej wspominałem, nie szukamy do końca tylko i wyłącznie pozowanych, reżyserowanych ujęć kadrów. Bardzo często puszczamy wodze fantazji i oddajemy pisanie scenariusza w Wasze ręce. Dzięki temu, że na sesji pojawi się wiele spontanicznych sytuacji, które wynikną same przez siebie, Wasza sesja będzie wyjątkowa i niepowtarzalna. Dzięki temu finalny efekt będzie doskonale odzwierciedlał Wasz temperament, charakter Waszej relacji i ta sesja będzie naprawdę tylko Wasza, niepowtarzalna, wyjątkowa, wspaniała. Więc jaki będzie finalny efekt? Jeśli chodzi o sesję zdjęciową, otrzymacie od nas 100 unikalnych fotografii. Jeśli chodzi natomiast o sesję filmową, Otrzymacie teledysk, który będzie wkomponowany w pełną relację filmową. Jest to najlepsze z możliwych urozmaiceń, jeśli chodzi o relacje. Według nas, jak i według naszych par, jest to doskonała pamiątka, która będzie zdecydowanie wyróżniać się na tle całego materiału. W zasadzie mógłbym tak opowiadać i opowiadać, ale po prostu trzeba to zobaczyć, dlatego zapraszam Was na naszą stronę internetową www.skamerowani.pl po to, by zapoznać się z materiałami właśnie z sesji plenerowej, czy to w postaci zdjęć, czy to w postaci filmu. Trzymajcie się, cześć!